Witam w wocie. Dziś zagramy ostatni raz mm, przed update'em dwa zero. Pierwsza bitewka niech będzie kawulcem. Lecimy. Losowanie na same szóste tiery. No, no. Tak. Jedziemy tam. Wcześniej próbowałem nagrać odcinek, ale mi ping. Ping miał... Mój internet miał ponad tysiąc pingu. No demonem prędkości to my nie jesteśmy. Taktyczny zjazd. Uff. Uj. Łohoho. siedemset. Dobra, dobra, okej, okej. Oj. Ale on nie ma trolla, dobra, to nie ma aż tak czego się bać. Raczej go nie dokończę. Szczególnie, że każdy wyjeżdża na niego. O, do- dokończyłem go. Dobra, to może teraz... Hmm. Oj. Pff, tak. No dobra, no to gramy oj. Mapa Ensk. No najciekawiej to to dla nas nie, wycie... nie wygląda. Losowanie na szóstki, piątki. Da, jest wykończony. Ojej, ojej. O, odbiłem. Jakoś jeszcze odbiłem. Jakoś jeszcze żyję. Uff. Dobra, już. Dobra, tysiąc czterysta. Nie najgorzej, nie najlepiej. No to gramy. Okej, o nie. Losowanie na dziewiątki, ósemki, siódemki. Oj, słabiutko, słabiutko. Oj, bardzo słabiutko. Juto. No kurna.
No nie wierzę, no akurat teraz się wy... Nie. No nie, no. Czwórka. W sumie to niepotrzebnie naprawiałem magazyn. No nie. No i mamy tutaj mapę autostrada, losowania na ósemki, siódemki. O, Tiger jeden. Jedziemy na miasto. Czekajcie. Jedziemy na miasto. Jedziemy na miasto. Po prostu wbijamy się tutaj. Mam nadzieję taką. Oż ty. No stresu. Stresu mi. E, czemu tutaj same ósemki? Oj, chopper jest. Oj. Wow, odbiłem. To ten czołg coś odbija? Jeszcze? Gdzie on? No, niewidzialny jest. Okej, wycofamy się. Bo tutaj więcej się dzieje. Słaby zasięg widzenia mam. Oho, tape nie przebił. Trochę o, y, wymiana mi się nie opłaca. Ale mam to w dupie.
No W Z tam jeszcze jest. Taki chiński. Taki Ali- z AliExpress. Kur... Lagi. dwieście pingu mam. No. Oho! Co to jest? No ja w niego nie trafiam, co nie? Da, już jedziemy. Oj, sorry. Tiger P wygraliśmy. Ale oberwał. O, lork, o nie, lorka. Magazynek. Dobra, za trzysta trzydzieści cztery. Ej, Su sto pięćdziesiąt dwa może nam wyjść na plecach. Ojoj. No, tutaj jednak jest. No to dobrze. Dobrze, przepisowo będziemy jechać. Spokojnie, jak na wojnie. No nie. No nie. Kogo możemy jeszcze zrobić? Charioteer. No, no, no. Dobra. tysiąc czterysta. Maksimum z tej bitwy. No znaczy się, no mogłem więcej zrobić. No ale no. Ale... O, mało odbiłem. Ciekawe ile... Co? Najwięcej? E? Błazejek. Aby nie było.
To jest moje nowe konto. Tyle. Czemu mnie rzuca na jakiś chyba ogarów? Do następnego odcinka. Nara.